Tak?
Okej, idzie. Słuchajcie, to jest mapka.
Mówimy jak dojechać. Zasadniczo mamy dojechać w miejsce to, ośrodek pod Śnieżnicą. A teraz pokażemy z daleka, jak tutaj dojechać. Tutaj ośrodek. Nie Śnieżnica, szczyt. Tutaj nie, tu nie, tylko tu, ośrodek. I teraz z daleka, pokaż Michał. Tu mamy Pcim, który jest przy Zakopiance, tak? Jedziemy, tam jest gdzieś Kraków. Jedziemy sobie tutaj Zakopianką, tu. I przed Lubieniem, czy
W Lubieniu.
w Lubniu. <laughs> Skręcamy.
Lubienieniu.
Tak, zjeżdżamy tutaj na Mszanę Dolną. Na Mszanę Dolną. Mijamy Kasinkę Małą, niech was to nie zmyli. Mszana Dolna. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej 28, tutaj w stronę Dobrej. I nie wiem w stronę czego jeszcze. Jedziemy cały czas, jedziemy cały czas. I cały czas trzymamy się głównej drogi. Cały czas, tak. Nie na Kasinę Wielką, tylko tutaj. Na Gruszowiec. I tutaj się zatrzymuje bus na przystanku Gruszowiec. Widać ten przystanek?
Tuż przed wjazdem do Gruszowca.
Tuż przed wjazdem do Gruszowca można powiedzieć panu, żeby się zatrzymał
Przy barze.
przy barze pod Cyckiem. Tu widać taki kufel, tu widać kufel, to się nazywa bar pod Cyckiem.
Taka malownicza nazwa.
Albo bar pod Śnieżnicą.
Nawet tak chyba jest opisane właśnie. Bar pod Śnieżnicą.
Tak. I trzeba zaraz za tym przystankiem skręcić w lewo, tu idąc właśnie w stronę tego baru. Bar zostawić po prawej stronie i idąc i iść asfaltową drogą. Tutaj jest szlak już niebieski, idzie razem z zielonym. Asfalt się w pewnym momencie kończy, ale niech was to nie zrazi. I dojdziecie tutaj do rozwidlenia. Do rozwidlenia w prawo idzie niebieski szlak na szczyt. Tutaj nie idziecie. Tu nie idziecie, chyba że chcecie pozwiedzać. A jak chcecie dojść do ośrodka, to by było fajnie, to w lewo tutaj w dół zielonym szlakiem. Tam jest taki znak zakazu ruchu, zakaz ruchu z jakimś narysowanym motocyklem. To tam właśnie, gdzie jest zakaz ruchu, teren ośrodka, trzeba wejść.
Tam trzeba iść.
Czyli tu na rozwidleniu, jeszcze raz mówię, w lewo szlakiem zielonym.
Tym chyba wykropkowanym takim śmiesznym.
I to już zaraz. Tak.
Chyba. Tak myślimy.
Oddal jeszcze. O, klasa.
Prawie, że ostrość. O, złapało ostrość. Jest cudownie.
Dobra.
Cieszymy się życiem.
Powodzenia. Do zobaczenia. Mówił Michał.
Pozdrawiam Was. I Michał.